Dzień dobry! Taką mamy pogodę w maju. Przepiękny maj po prostu. Idealna jesień tej wiosny. Zimno mi, mokro po prostu strasznie, ale mam dobry humor, bo tarau, paznokcie ogarnięte i zobaczcie, ja nie pamiętam, kiedy miałam ostatnio French. Klasyczny, normalny French. Nie pamiętam. Lata temu, naprawdę. Mm, o, tu mi plumka. Dlatego, że jestem na łączach stałych z mamą koleżanek Nadusi. Tak, Nadusia jest u swoich koleżanek. Zobaczcie, to nie są błahe rzeczy. Także dziewczyny się już odwiedzają wzajemnie. I widzę, że sytuacja jest naprawdę okej. One jak się, słuchajcie, spotkają, naprawdę nie chcą się rozstawać i, <laughs> i czy to są u Nadusi, czy Nadusia u nich, czy gdzieś się na dworze widzą, zawsze jest za mało czasu. Ale dostałam, moi drodzy, jeszcze zielone światło, dziewczyny się przepięknie bawią, więc ja tutaj, o tutaj już go widzę, tu, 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 przede mną, lecę na lumpa. W zasadzie nie lecę, tylko zmienię sobie parking, żeby później się nie cofać, tylko już stamtąd pojadę do domu. Także taki dzisiaj dzień. Później odbiorę Nadię, nie wiem, o której będę w domu i jak tam, co tam, ale tak chciałam się odezwać. I pewnie znowu będzie taki vlog z dwóch, trzech może dni. Nie wiem, czy dziś mi się uda, czy zdążę, ale muszę wam pokazać paczuszkę z sinsay. Znowu sinsay, tak, ale tam są tylko trzy rzeczy. Tylko trzy, z czego jedna to, moi drodzy, jest chyba absolutnie wiralowa tego lata. Ale dobrze, to wam, to wam pokażę. I są to rzeczy do domu. Dwie do domu, jedna dla Nadii. E, więc tak, to, to, to jest, to mam na swoje usprawiedliwienie. Żadne ciuchy, żadne takie. E, ale to później, moi drodzy, znaczy na pewno w tym vlogu, ale nie wiem, czy dziś się wyrobię, bo troszkę jeszcze takich zadań przed nami, mm, takich naszych. Ale chciałam właśnie się przywitać, powiedzieć, że mam dobry humor, zapytać Was, jaki humor macie Wy oglądając tego vloga. Mam nadzieję, że też bardzo dobry. Ja, słuchajcie, mam ogarnięte rzęsy, ogarnięte paznokcie i tak się cieszę. I to są takie drobne rzeczy, ale jakże wspaniałe i do, dodające kopniaka po prostu motywacyjnego. No, dobra, jedziemy na lumpy, szkoda czasu. Widzicie to tam w oddali? Czekajcie, przybliżę Was. Kołacze, po prostu przy lumpie zrobili kołacze. No może nie widzicie, bo krople deszczu się wyostrzyły. No, ale ja teraz zacytuję klasyka, czyli nasze mamy. Jedzenie mamy w domu. Tak, nazamawiałam pudeł, to nie ma wyjścia, ale wiecie co, wciągnęłabym. Z tym, że dzisiaj już zjadłam wielką e, drożdżówkę z serem, także nawet mi się nie chce. No ale fajnie, fajnie, że tu postawili. Jestem. Tyle było ludzi, naprawdę, moi drodzy, ja uważam, że ten mój ulubiony lumpeks tutaj, właśnie w moim mieście, Jest bardziej na fali niż centrum handlowe. Naprawdę. Kiedy bym nie poszła, to są tutaj dzikie tłumy. I tak, kochani, dzisiaj nie był dzień wyprzedaży. Uważam, że przepłaciłam, bo wiecie, że ja jestem naprawdę taki cebulak i Janusz, <laughs> jeśli chodzi o ceny w lumpeksach i uważam, że tylko i wyłącznie opłaca się tam iść właśnie na wyprzedaży, bo te ceny normalne w momencie, kiedy wjeżdża nowy towar, są absurdalne i no tak, tak uważam. Oczywiście każdy ma prawo mieć inne zdanie i ja z reguły chodzę w sobotę, kiedy jest wyprzedaż. Dzisiaj mamy, słuchajcie, czwartek, więc to jest dwa dni tak naprawdę przed wyprzedażą, ale trudno, zapłaciłam czterdzieści pięć złotych i już Wam pokazuję, co tutaj mam. Pierwsza rzecz, yy, czterdzieści sześć sześćdziesiąt. <laughs> Pierwsza rzecz, uwaga, będzie może kontrowersja, nie wiem, ale od razu mówię tak. Mam y, trzydzieści cztery lata, tak, kupiłam piżamę w lumpeksie, tak, wypiorę ją i nie, nie umrę od tego, że będę w niej chodzić. To tak y, gwoli wyjaśnienia, bo naprawdę tutaj nieraz znajdują się takie osobniki, bardzo rzadko, ale wolę to podkreślić, bo jednak y, z reguły my tutaj mamy dystans i potrafimy się y, zrozumieć, ogarnąć i tak dalej. Y, piżamka naprawdę jest w super stanie y, i moi drodzy, jest ona, uwaga, z tarą, Kubusiem Puchatkiem. Yy, praktycznie, nie, może inaczej. W ogóle nie mam piżam bajkowych, piżam takich yy, dziecięcych, dziecięcych dla dorosłych, nie mam. Ale wiecie co, ta mnie jakoś tak urzekła i super, bo tak, koszulka jest na krótki rękaw, a spodnie są na długi. I to będzie moja pierwsza i pewnie ostatnia piżama taka oto szalona w mojej kolekcji. Z reguły sięgam po białe, stonowane, yy, beżowe yy, i bardziej dla dorosłych mimo wszystko, ale dobra, słuchajcie, jedna piżamka z lumpka z Kubusiem Puchatkiem nie zaszkodzi. Dorwałam też taką fajną yy, rzecz, a mianowicie, i uważam, że to jest chyba najlepsza rzecz yy, z dzisiejszych yy, zakupów, z dzisiejszych moich yy, łowów. To jest taka bardzo cieniutka bluza z Nike, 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 tak, ja zawsze tak mówiłam. Proszę bardzo, rozmiar M. Ona jest bardzo cienka. O, spójrzcie. O, i taka opływowa. I to jest właśnie emeczka, tak jak wspomniałam. Zatem może być tak, że ona będzie gdzieś tam, powiedzmy, ja tak czułam, słuchajcie, że ona pewnie jest, no widzę tu plamy. Dobra, trudno. Trudno, że ma plamy, natomiast uznałam, że może być bardzo fajna. E, dobra, czekajcie, bo się ktoś na mnie patrzy i mi głupio. <laughs> Natomiast uznałam, że może być bardzo fajna pod kątem działki, pod kątem zarzucenia czegoś na siebie w momencie, kiedy biegnę z psem. Ja ostatnio zrobiłam, jak wiecie i Wam nawet to mówiłam, ogromne czystki w mojej szafie i wiele rzeczy na działkę wywiozłam. Nie mam bluz na zamek, tak. Znaczy mam jedno z Massimo Dutti, ale nie mogę jej traktować jako bluzę na spacer z psem, ponieważ jest zbyt porządna i była zbyt droga do takiego świechtania, więc ona jest taka naprawdę wyjściowa. To nie jest typowa sportowa bluza. Ona naprawdę ma zupełnie inny materiał. Jest taka, to jest bluza elegancka, naprawdę, możecie mi wierzyć lub nie, jak ja, nie wiem, za jakiś czas postaram się ją ubrać po prostu i Wam pokazać. No, niemniej, dobra, mamy tę, tę najeczkę, no może się coś tutaj podopiera, zobaczymy, nie wiem. I właśnie w lumpie denerwuje mnie fakt, że jest tak bardzo ciemno i jak ja ją oglądałam niby z każdej strony, ja tych plam w ogóle nie widziałam. Tamto światło jest właśnie takie bardzo żółte, a te plamy też niestety, ale są żółte. Jeju, ile ludzi tu nagle. Dobrze, lecimy dalej. Dla mojego dziecka taka oto przepiękna koszulka z H and M-u z zajączkiem, tudzież królikiem. E, przepiękna i tylko to udało mi się dla Nadi znaleźć. Niestety żadnych fajnych bluz, niczego takiego. I teraz jeszcze taka rzecz, którą nie wiem jak zaprezentować. Dlatego, że to jest takie fifi-rifi i to takie jest, wiecie, takie fruwające i to trzeba dobrze sobie tutaj założyć i dobrze to ogarnąć. A mianowicie, kochani, to jest um, taka spódniczka. Spódniczka wydaje mi się, że będzie bardzo mini. To nie jest mini, to jest mega mini. E, ale to nie szkodzi, dlatego że to jest, moi drodzy, materiał, e, to jest taka satyna. O, czekajcie, może mi to wyjdzie, wiecie? Chociaż tak tutaj, wiecie, w pasie postaram się związać. Dajcie mi sekundkę. To jest taka bardzo, bardzo mocna mini i ona jest, słuchajcie, z Zary. Aha, tutaj jeszcze mogę... Nie wiem, czy ja to dobrze... Dobra, moi drodzy, wybaczcie, no nie, nie robię tego na żywym organizmie, więc to może być różnie z tutaj z ogarnięciem tego. A tu jest jakiś guziczek nawet. O ludzie, o ludzie, co my tu mamy? Nieważne. Ważne, że tak to ma finalnie się prezentować. Widzicie, tutaj mamy te sznurki, dwa, o, po obu stronach, więc one są takie przeplatane, jak się domyślacie, tutaj są takie otwory na te sznurki. I tutaj, tak jak Wam wspomniałam, zauważyłam, że są jakieś, o, zobaczcie, guziki tego typu, zatrzaski. E, tu na jednej, na jednym chyba ze sznurków zaobserwowałam, że, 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 że tych zatrzasków jest kilka, zatem można ją w pasie regulować. Na metce rozmiar S. W każdym razie, kochani, to jest taki świecący materiał i ja myślałam, że to jest poliester, a to jest, słuchajcie, ku mojemu zaskoczeniu dziewięćdziesiąt osiem procent wiskozy.
I dwa procent elastanu. Przepiękna rzecz, naprawdę. Wydaje mi się, że no wiecie, to nie... Generalnie materiał jest bardzo elegancki, ale no zdecydowanie nie będzie to coś na jakieś imprezy takie okolicznościowe. Bardziej wzięłam to z myślą o plaży, żeby tak właśnie na plażę zarzucić, wiecie, coś ten. Um, może to fajnie wyglądać. Jestem rozczarowana bluzą, tak jak mówię, wielu z tych wad ja po prostu nie widziałam, w sensie wad, po prostu ona jest poplamiona. Żółte światło spowodowało, że żółte plamy stały się na niej niewidoczne, trudno, ale na pewno ją wypiorę i wykorzystam, jak nie, wiecie, na spacery z psem, bo stwierdzę, że za mało się wyprała, to po prostu na działce, a tam i tak cały czas się brudzimy, bo spędzamy aktywnie czas. E, dobrze, nagadałam się siedem minut, cztery rzeczy. Przepraszam. Dzień dobry. W takiej odsłonie, w takiej wersji chyba się jeszcze nie pokazywałam. Zawsze jak jestem bez make-upu, to po prostu się maluję. Ale dzisiaj stwierdziłam, że yy, no czas na ten pierwszy raz. Także jestem nieogarnięta, jestem bez makijażu, mam na sobie płatki z Isany, które widzieliście w przebitce. Yy, dokończam robić sobie herbatę. Robot sprząta za mnie. Ustawiłam na jakiś tryb, słuchajcie, głębokiego oczyszczania. Pewnie, pewnie będzie jeździł i szumiał troszkę dłużej niż zwykle, ale jak ma dobrze posprzątać, to niech jeździ. <laughs> e, dobrze, i teraz tak, kochani, ja tak pomyślałam, bo właśnie tutaj, wiecie, przełożyłam sobie moje śniadanie na talerz. Voilà. To jest, moi drodzy, salsa z po- pomidorami, ogórkami, cebulką czerwoną. Widzę, że jest sezam. E, I mamy tutaj też hummus i jakieś takie razowe pieczywo. E, I właśnie pomyślałam, bo już jest dzisiaj mój... Czekajcie, policzę, moja matematyka, wiecie, to zawsze zajmuje chwilę. Wtorek, środa, czwartek i dzisiaj mam... To jest mój czwarty dzień, zaczęłam czwarty dzień z pudełkami. I powiem Wam szczerze, że już y, wczoraj dokonałam y, Decyzji, bardzo poważnej i odpowiedzialnej decyzji, że przedłużyłam sobie pudełka o kolejny tydzień. No wiecie, jednak ta próba, no to, no to ten tydzień myślę, to jest taki właśnie najoptymalniejszy, ale przyznam Wam szczerze, że przez te dwa dni, właśnie wtorek, środa, te posiłki naprawdę tak mi zasmakowały, a kompletnie, wiecie, nie wiedziałam, czego się spodziewać. Ja też nie jestem osobą, która absolutnie lubi wszystko i rozpływa się nad każdymi, nad każdym smakiem. Zastanawialiście się też właśnie jak moje dziecko i tak dalej. No właśnie po kimś chyba to ma. Ja też bardzo długo mm, przekonywałam się do pewnych rzeczy. Ja, moi drodzy, ja paprykę, paprykę zaczęłam jeść, jak byłam na studiach magisterskich, rozumiecie? Naprawdę, więc u mnie z tymi smakami jest bardzo, bardzo różnie. Ale powiem Wam szczerze, że tutaj, jeśli chodzi o dobór składników, jeśli chodzi o przyprawianie tego wszystkiego, no mówię tylko o tych pudełkach, które ja mam, tak? Bo no nie mogę się wypowiedzieć o innych firmach, gdyż nie testowałam. Czekajcie, bo robot będzie się opróżniał. Zaraz wracam. No, e, wracamy do tematu. On tam będzie sobie troszkę szumiał, e, wybaczcie, ale on czyści mopa, wiecie, i tak dalej, i tak dalej. E, w każdym razie powiem Wam szczerze, że to jak są e, fajnie dobrane składniki, jak fajnie jest to wszystko doprawione, to jestem w szoku. Raz zdarzyła się pomyłka, tak, moi drodzy, e, na kolację zamiast pasty ala jajecznej z tofu i coś tam, e, dostałam e, jakiś gulasz sojowy z, z ciabatą. I powiem Wam szczerze, że na początku byłam taka mega rozczarowana, bo jakby gulasz sojowy to w nazwie dla mnie nie brzmi dobrze. No ale z racji tego, że wiecie, nie było już wyjścia yy, i, i to była jedyna kolacja, no to zjadłam i przyznam Wam szczerze, że też bardzo mi smakował. Więc naprawdę nieraz, no mówię, te nazwy dla mnie, osoby, która naprawdę nie lubi wszystkiego, nie do wszystkiego jest w stanie się przekonać, bardzo często właśnie nie zachęcają, a finalnie w smaku okazują się strzałem w dziesiątkę i jest to naprawdę petarda, więc przyznam Wam szczerze, że na niektóre em, rzeczy na przykład ja bym w ogóle nie wpadła, nie zrobiłabym. Ja gotowałam raczej zawsze szybko, klasycznie em, y, i tak wiecie, no mm, nie skupiałam się na tym jakoś nie wiadomo jak, chociaż oczywiście lubię, lubiłam i lubię smacznie ugotować, ale to są z reguły takie no mniej wyszukane powiedzmy składniki. No nigdy nie przyszłoby mi do głowy, żeby zrobić, słuchajcie, wiecie, gulasz sojowy. Więc jestem teraz na ten moment tak pozytywnie nastawiona, z racji tego, że ja mogę po prostu popróbować coś innego i sama ze sobą gdzieś tam też, wiecie, powalczyć przed tym, że no właśnie, że należy spróbować, że może będzie fajne, może okaże się właśnie sztosem. Także no, jestem na ten moment zadowolona i nie było naprawdę póki co posiłku, który gdzieś tam No nie wiem, byłby jakiś fatalny, yy, no wiecie, i nie było na ten moment yy, takiego posiłku, nie wiem, który miałabym ochotę wyrzucić, no w cudzysłowie, yy, który mi bardzo nie smakował i no nie, generalnie wszystko na razie w porządku, więc yy, tak. I trochę słod- słodkiego do wyboru, i trochę słonego. No póki co, słuchajcie, jestem zadowolona. No to taka moja pierwsza wstępna opinia, bo widziałam, że mm, taka dyskusja się e, wywiązała pod, pod filmem, gdzie powiedziałam, że mm, że, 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 że no właśnie zakupy spożywcze przestają mi się opłacać, bo, bo było na zasadzie to zamroź, to coś tam, to ja wiem, słuchajcie, i wiecie, że ja też nie lubię marnować ani pieniędzy, ani jedzenia, tym bardziej. Natomiast wierzcie mi lub nie, jak ja mroziłam pewne rzeczy, które zrobiłam w nadmiarze, ja i tak później do nich nie wracałam. Naprawdę. I to przeleżało yy, kupę czasu w zamrażarce i nic z tym... Ja nie miałam już na to później ochoty. Nie wiem dlaczego. Tak u mnie to po prostu działało. Jeszcze o tyle, o ile wiecie, rosół i tak dalej. No wiadomo, można to użyć jako bazę do innej zupy, mm, ale jakieś takie sosy, takie rzeczy, no nie wiem, naprawdę, nie wiem. Także to już pomijam. Być może, moi drodzy, naszła mnie jakaś taka refleksja. Może ja chcę po prostu spróbować e, czegoś nowego, nie wiem. Ciężko mi jest powiedzieć, e, ale ostatnio totalnie z, gdzieś tam z tym przygotowywaniem posiłków, e, z gotowaniem nie jest mi po drodze. E, nie, nie umiem tego, słuchajcie, określić. Naprawdę, nie umiem tego nazwać. Chciałam spróbować po prostu czegoś innego i, um, i tego po prostu próbuję. Zobaczymy, oczywiście na pewno będzie czas, że mi się to znudzi i będę albo wracała do gotowania, albo nie wiadomo co jeszcze wymyślę. E, póki co jest jak jest i jest ok. No, także kochani, w sumie tyle. E, wybaczcie, że się rozgadałam, patrzę, że no gadam troszkę już, ale e, za chwileczkę ogarnę się i pokażę Wam tę obiecaną paczuchę z Sinsay. Jeszcze jedna ważna sprawa, którą chciałam Wam powiedzieć. No akurat on tu musiał przyjechać. To zawsze tak jest, on nas śledzi. E, w każdym razie, kochani, bo, bo zapomnę, wiecie, jak już zjem, to zapomnę. E, chodzi też o to, że w tym momencie, w tych posiłkach mam e, produkty zdrowe, po które normalnie bym nie sięgnęła. W sensie ja na przykład jestem nauczona jeść białe pieczywo. Kupuję zawsze białe pieczywo, je, ja, no może tak, inaczej, kupowałam do tego momentu, później oczywiście pewnie też do tego wrócę, no nie wiem. Natomiast właśnie nie sięgałam po ciemne pieczywo, bardzo rzadko, jeżeli już, a tutaj mam to cały czas. No poczekaj, kochanie, <laughs> bo mi to dajesz do buzi prawie. Są też na przykład no właśnie jakieś takie warzywa na surowo, po które ja też nie sięgałam, w sensie nie dawałam sobie tego jako jakiś tam dodatek do kanapki e, gdzieś tam na boku, prawda? E, w postaci chociażby takiej salsy. No nie robiłam takich rzeczy, więc w sumie też bardzo się cieszę, bo pod kątem zdrowia, no to przypuszczam, że też mi to fajnie zrobi i to też jest taki kolejny plus, który ja po prostu zobaczyłam na tych pudełkach. No ale tak jak mówię, zobaczymy, ile to potrwa.
Zobaczymy, kiedy mi się znudzi, no bo to jest, wiadomo, życie i bardzo często właśnie też mi pisałyście, że mm, robicie coś takiego, że jakiś czas pudła, potem chwilę gotowania, potem znowu pudła. No normalne, moi drodzy, normalne, jesteśmy tylko ludźmi i też mamy ochotę niekiedy po prostu na coś innego. Jestem, jestem, kochani, i wiecie co, zaczynam to drugi raz, bo tu cały czas coś. I tak, pierwsza rzecz, ta pręga tutaj, ja nie wiem, o co chodzi, na żywo jej nie widać, jak tak tu patrzę, a w kamerze taka oto, nie wiem. Druga sprawa, bo to są te komplety MakMak, pamiętacie, ja wam je pokazywałam, ja byłam zachwycona, że stówka tylko i mamy cały komplet, jesteśmy zrobione, ale ten pierwszy jasny, on mi się skurczył, bo go wyprałam normalnie z bawełną w czterdziestu stopniach, no ale się skurczył, więc ten już prałam tylko i wyłącznie w takim programie dla wełny i dla jedwabiu. Tymczasem patrzcie na to. Widzicie te nogawki? Krótsza, dłuższa. Jak do tego doszło? Nie wiem. Cytując klasyka. E, nie mam pojęcia, co tu się, słuchajcie, y, zadziało. W ogóle ten topik to też mi się skurczyło. Mówię, pomimo prania już w programie dla wełny. Nie polecajka kompletna. Nawet wiecie, za tą stówec, stóweczkę kupimy coś lepszego, chociażby w Sinsajku. No właśnie, i tak pozostając w temacie Sinsaya, znów Sinsay. Ale to wszystko dlatego, że musiałam oddać sandały. Te sandały dla dzieci, które Wam pokazywałam z takiej pianki. Mówię dla dzieci, dlatego że mamy je w wersji dla chłopców i dla dziewczynek. E, po prostu są różne kolory. Dla, dla chłopców są czerwone i granatowe. Oczywiście uważam, że dziewczynki też takie kolory mogą nosić jak najbardziej. Mm, nie ma z tym problemu. A dla dziewczynek są takie bardziej pastelowe i różowe, i miętowe. No i powiem Wam szczerze, ten rozmiar trzydzieści jeden niestety okazał się za mały. O ile kroksy w rozmiarze trzydzieści jeden, kroksy oczywiście w cudzysłowie, pasowały, o tyle te sandały nie, więc oddałam obydwie pary i chciałam, wiecie, domówić na ich miejsce rozmiar większy. Niestety okazało się, że te różowe są już wyprzedane, także znalazłam i upolowałam już tylko te miętowe. Dodałam sobie powiadomienie, może te różowe wrócą jakimś cudem i domówię wtedy ten nasz rozmiar. Oczywiście jeszcze za chwilę zmierzymy, czy ten trzydzieści dwa będzie ok, ale wydaje mi się, że już powinno być dobrze.
Albo będzie trzydzieści trzy.
Albo będzie trzydzieści trzy? Nie, no bez przesady, masz trzydzieści jeden rozmiar, natomiast no coś tutaj, wiecie, nieraz rozmiar rozmiarowi nierówny, ale kochani, okazało się, że mam już dużo, dużo punktów w Sinsaju i mogę zrealizować, yy, co? Bon, bon na pięć dyszek, więc stwierdziłam, kiedy jak nie teraz. E, I teraz coś tam pozmieniali, bo ja pamiętam wcześniej te bony e, można było realizować, jak e, wartość bonu była przekroczona o złotówkę, czyli nie wiem, dziesięć złotych bon, to musimy wydać jedenaście złotych i tak dalej. Teraz jest całkowicie inaczej. No i przy pięćdziesięciu złotych na przykład trzeba zrobić zakupy za stówkę.
No ale to nie było, wiecie, problemem. <laughs> Żartuję oczywiście. Ale kochani, widziałam tę pościel, przypomniałam sobie o niej i stwierdziłam, no to jest ten czas. Pościel, moi drodzy, już chyba mogę powiedzieć śmiało wiralowa, chociaż nie wiem, czy akurat ta z Sinsaya wiralowa jest, aczkolwiek w ogóle motyw, sam motyw tej pościeli i w ogóle wzór nie tylko na pościeli, ale i na ubraniach, ręcznikach, ściereczkach, na wszystkim on teraz się pokazuje. E, czy już wiecie, o czym ja mówię? Tam, ta, da, dam. Cytryny! E, bardzo, bardzo ładny wzór. I naprawdę, o ile wiecie co, ubrania w te cytryny nie do końca do mnie trafiają. E, chyba że wiecie co, tak może nie wiem, ja w moim przypadku kupiłabym mojej córce coś takiego, to tak, y, dla samej siebie, wiecie, wiecie jaka jestem, jeśli chodzi o kolory, wzory i tak dalej. E, no tak, piżama w Kubusia Puchatka zdecydowanie to potwierdza, ale to jest wyjątek od reguły. W każdym razie e, pościel i takie dodatki do domu uważam, że to jest mega, mega piękne, urocze i e, tak. I bardzo letnie oczywiście, więc idzie lato, e, komplecik na metr sześćdziesiąt i jest jeszcze na pewno dostępny dwa na dwa dwadzieścia, także jeżeli by Was to interesowało. Ten kosztował, wiecie co, nie pamiętam, czy sześćdziesiąt czy siedemdziesiąt złotych, ale już Wam to sprawdzam i już to robimy. Mm, momencik, momencik, zamówienia i, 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 moi drodzy, ajku, siedemdziesiąt złotych. Ten metr sześćdziesiąt. I moi drodzy, tak, to to jest właśnie ten pierwszy zakup, ale to jest główny zakup, to jest powiedzmy najlepszy łup po prostu domowy w ostatnim <laughs> czasie, mam wrażenie. I wiecie co, ja w ogóle wracam do pościeli z Sinsay. Uważam, że są całkiem okej jakości i za w ogóle taniochę. I pamiętacie ostatnio, jak Wam pokazywałam tę pościel w serduszka z Aldi, ja nie widziałam tego, w ogóle Wy to wyłapałyście, nie wiem czy z mojego nagrania, czy po prostu byłyście wtedy w Aldi. Niestety ta pościel w serduszka, ona jest totalnie poliestrowa. Ja nie widziałam tego, jakby nie przyszło mi do głowy, że sklepy typu Aldi, typu Lidl, bo tam przecież w Lidlu na przykład zawsze, znaczy z reguły jest pościel bawełniana, nie przyszło mi do głowy, że mogą wypuścić pościel poliestrową i tak wiecie, po prostu zleciłam mamie zakup, mama kupiła i nie, nie wdrażałam się i nie rozwodziłam się nad tym. No, rozczarowanie ogromne, ale mm, Sinsay, wiecie, Sinsay jak najbardziej. Tutaj w większości te pościele bawełniane są, chociaż nie wszystkie, trzeba czytać. W każdym razie e, tak. Dobrze, mamy, moi drodzy. I kolejna rzecz, to też jedna z moich ulubionych e, takich domowych e, must have artykułów, jeśli chodzi o, o sinsay właśnie. Już się trochę zagmatwałam. E, prześcieradła z gumką też są świetne i są naprawdę w dobrych pieniądzach i można je, wiecie, wymieniać e, do woli. Uważam, że tutaj po prostu to nie jest, wiecie, może jakiś turbo gruby materiał, ale on jest przyjemny. Wiecie, to jest taka przyjemna e, bawełna. E, miewałam e, takie prześcieradła i z Home and You, i skądś tam. Nieraz były takie sztywne, nieraz były takie ceratowate, naprawdę, yy, wiecie, różnie to jest. A tutaj w sinsay zawsze kupuję, to kosztuje, nie wiem, trzydzieści czterdzieści złotych takie prześcieradło i, i, i posłuży nam, bo to nie jest tak, że ono się w mig nam po prostu rwie, czy nie wiem, mechaci, czy cokolwiek. Um, ale też jest właśnie, wiecie, tanio, jeśli chodzi o jego wymianę, no bo uważam, że pościel naprawdę zużywa się, choć może inaczej, prześcieradła naprawdę zużywają się e, bardzo prędko, niezależnie od tego, jakie posiadamy, a to wiecie, kolor e, tracą, a to coś tam, e, więc tak, akurat prześcieradła z sinsay uważam, że są naprawdę, naprawdę ok, e, za fajną cenę. Także tak, e, aha, i my mamy w ogóle tutaj na tym łóżku u Nadi rozmiar sto czterdzieści, ale ja wzięłam sto sześćdziesiąt e, i jest ok też. I to pasuje i, i nie ma z tym problemu. Nawet fajniej wygląda, bo bardziej, wiecie, zabudowuje cały ten materac. I moi drodzy, to są całe moje zakupy właśnie z sinsay tym razem, widzicie, nie poszalałam. E, tak więc tak, będę kończyć vloga, bo niebawem, słuchajcie, zaczynam pracę. E, byłam w ogóle w warzywniaku kupić świeże pieczywo mojemu dziecku. Wzięłam też dla nas truskawki, już się pojawiają przepyszne truskawki. Aktualna cena dwadzieścia dwa złote za kilogram. No ciekawa jestem, jak będzie e, w trakcie, bo to jest zawsze jakiś taki, e, jak to się mówi, e, taki punkt rozmowny <laughs> wszystkich Polaków właśnie. Po ile truskawki, po ile coś tam później, co wychodzi, te nowaliki, to wszystko. No, także tak. Czereśnie, o, też, też duże kontrowersje wokół cen czereśni, gdy się pojawiają. Dobrze, kochani, kończymy. Ja Was nie zagaduję. E, trzymajcie się cieplutko. Mam nadzieję, że miło spędziliście ze mną czas. Buziaki i do zobaczenia w kolejnym filmie.